Że jest też masa przekonań, które bardzo na nas wpływają, bo one bardzo wpływają później na nasze zachowania, schematy jakichś zachowań. Natomiast my w ogóle nie jesteśmy świadomi, skąd to się bierze i że za tym stoi jakieś właśnie przekonanie, które niesiemy.
Tak, i myślę sobie, że te, te mają taki jak dla mnie największy ciężar swojego istnienia, bo jeżeli nawet ja nie wiem, że działam według no właśnie jakiejś procedury, o której nawet nie mam świadomości, że mam, to wydaje mi się, że tak wygląda świat i jakby nie podważam tego nawet.
Mhm. Mhm.
Czyli na przykład jeżeli czas, czasami możemy się spotkać z czymś takim, że mm, no nie wiem, teraz mi przychodzi takie, ja jestem z mniejszego miasta niż w tym momencie żyję i pamiętam, że kiedy y, mieszkałam w tym większym mieście na studiach, zaczynałam mieszkać, to miałam takie poczucie, że właśnie ludzie z mniejszego miasta są jacyś tacy jak ja, <laughs> czyli mniej jacyś tacy właśnie obeznani z, z dużym miastem, że kiedyś mi się wydawało, że dwadzieścia minut piechotką to jest daleko, a tu nagle jest, jest jakoś, no właśnie, dwadzieścia minut to właściwie nigdzie nie dojdę w dużym mieście za bardzo.
Mhm. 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 Mhm.
I czułam się przytłoczona i wydawało mi się, że wszyscy z małych miast tak mają.
Mhm.
I to nie jest prawda, tak? Bo gdzieś tam ja miałam tak, moi znajomi może bliscy mieli, natomiast w ogóle wypychałam ze swojej świadomości ludzi, którzy też byli z takiego samego miasta jak ja, ale sobie świetnie radzili w o wiele większych.
Mhm.
Ale to moja świadomość gdzieś tam z boku trzymała i ja autentycznie przez początek studiów myślałam, że ludzie z mniejszego miasta w dużym mieście będą mieli problem.
Mhm. Pięknie, pięknie.
I dopiero namierzyłam to potem, patrząc, kurczę, nie, to nie jest prawda, bo tu taka osoba sobie radzi.
Mhm. Mhm.